Siemanko. W dzisiejszym filmie zajmiemy się modyfikacją klasycznego Game Boya. Konsolka jest w moim posiadaniu od około 10 lat. Kupiłem ją na tak zwanych wystawkach z Niemiec, gdzie sprzedawane jest mydło i powidło. Handheld doczekał się już jednej modyfikacji. Zżółkniętą obudowę wymieniłem na nową, przez co konsolka zyskała trochę na wyglądzie. Według mnie oryginalny kolor obudowy bardzo dobrze komponuje się z bryłą Game Boya. Od razu czuć klimat przełomu lat 80. i 90. Dlatego pomyślałem, że fajnie będzie wrócić do oryginalnej skorupy po wcześniejszym odżółceniu obudowy, wraz z fabrycznymi przyciskami oraz gumkami. Jej stan, poza utratą koloru, jest bardzo dobry. Monochromatyczny ekran warto zastąpić nowym wyświetlaczem IPS o większym rozmiarze. Na AliExpress zamówiłem ekran wraz z zestawem niezbędnych części, w skład którego wchodzą wyświetlacz IPS, płytka PCB, stelaż, kieszeń, podpórka na ekran, jak zwał tak zwał, szybka oraz taśma połączeniowa. Ze względu na to, że wyświetlacz IPS jest większy niż oryginalny monochromatyczny, będziemy musieli podłubać przy obudowie. Jeżeli nie chcemy tego robić, można zamówić odpowiednio przystosowany zamiennik. Przechodzimy na warsztat. Z oryginalnej obudowy pozbywam się osłony na kartridże oraz styków kontaktowych baterii AA. Usuwam resztki kleju przy użyciu specjalistycznego preparatu. To, czego nie udało się pozbyć za pomocą chemii, zdrapuję nożykiem. Miejsce na szybkę zostało oczyszczone. Pozbędę się jeszcze zabrudzenia na froncie obudowy. Po czarnej kresce nie ma śladu. Wszystkie elementy idą do dokładnego czyszczenia. Do obudowy doczepiam śruby ze stali nierdzewnej, które pozwolą zatopić plastik w 12% nadtlenku wodoru. Nie jestem fanem wybielania na słońcu, ponieważ jesteśmy zależni od pogody. Musimy uważać, aby nie przepalić plastiku oraz przy niedokładnym nałożeniu wody utlenionej w kremie możemy przebarwić element, nad którym pracujemy. Kąpiel w wodzie utlenionej oraz naświetlenie diodami ultrafioletowymi równomiernie wybiela cały element. LEDy włączone. Proces wybielania będzie trwał około 24 godzin. W międzyczasie możemy rozkręcić Game Boya oraz przy użyciu alkoholu izopropylowego wyczyścić wnętrzności konsolki.
Pora wyciągnąć górną część obudowy z pojemnika z wodą utlenioną. Wygląda to nieźle. Zanurzam dolną część obudowy, zaślepkę na link cable oraz przyciski Start i Select. Odnowiona obudowa wydaje się mieć jaśniejszy odcień od zamiennika, szczególnie jej tylna część. Przechodzimy do najtrudniejszej części, jaką będzie powiększenie otworu na ekran. Linię zaznaczamy markerem i nacinamy kilka razy nożykiem precyzyjnym. W rogu robimy nacięcie i pomału, sukcesywnie pozbywamy się nadmiaru plastiku. Zapewne znajdzie się wiele osób, które nie zaakceptują wycinania plastiku w oryginalnych obudowach. Rozumiem takie podejście. Jednak monochromatyczny ekran jest z mojej perspektywy niegrywalny. Z drugiej strony, mając taką konsolkę w stanie mint, nie zdecydowałbym się na żadną modyfikację, pozostawiając fabryczny stan Game Boya. Moja konsolka będzie czymś pośrodku. Nowy, wyraźny ekran w klasycznej, oryginalnej obudowie. Po wycięciu plastiku szlifuję krawędzie pilnikiem oraz papierem ściernym. Tak wygląda efekt końcowy. Powstałe nierówności zamaskuje szybka ochronna wyświetlacza. Następnie powiększam miejsce na pokrętło regulacji ekranu IPS. Pozbywam się krawędzi przy dolnej części obudowy. I jest to ostatnia modyfikacja, jaką należy wykonać. Naklejam szybkę ochronną wyświetlacza do obudowy. Przyklejam na taśmę dwustronną wyświetlacz IPS do stelaża. Jeżeli nie mamy nowego głośniczka, należy przelutować stary do płytki PCB z zamówionego zestawu. Głośnik przylutowany. Montuję styki kontaktowe na baterię oraz składam dolną część obudowy. Po zamontowaniu przycisków czas na umiejscowienie ekranu.
Płytka PCB wróciła na swoje miejsce, pozostało przykręcić śrubki. Tasiemka od wyświetlacza również została wpięta. Wpinam dużą taśmę połączeniową. Pozostało nam skręcić Game Boya w całość. Akumulatorki założone. Mario Land jest już w konsolce. Zróbmy szybki test, czy sprzęt odpali. Spójrzmy na to, jak wyglądała konsola przed przystąpieniem do prac oraz na efekt końcowy. Klapka od baterii została z zamiennika i odbiega kolorystycznie od oryginalnej obudowy. Wciskając pokrętło możemy zmienić kolor wyświetlacza na jeden z 8 dostępnych wariantów. Kręcąc góra-dół zmieniamy jasność wyświetlanego obrazu. Wciskając na parę sekund pokrętło możemy wejść do menu ekranu, gdzie możemy regulować jasność wyświetlacza, pozycję ekranu w pionie oraz w poziomie, włączyć pixel efekt, włączyć wyświetlanie stanu baterii oraz dostosować kolory według swoich preferencji. Muszę przyznać, że jestem zadowolony z wyglądu Game Boya oraz jakości wyświetlacza IPS.
Konsolka dołącza do zmodyfikowanego Advance'a oraz Pocketa, którego zrobiłem z części z AliExpress. W prawym górnym rogu wyświetla się link do tego materiału. Jeżeli miło spędziłeś czas oglądając ten film, zostaw łapkę w górę oraz suba na kanale. Game Boye na pewno jeszcze u mnie zagoszczą. I to nie raz.